Hejka wszystkim. Siemano. Ogólnie jestem na Cat Tajdze. No na tej krainie. I patrzcie, mam ponad 5 trylionów tych tutaj monetek, więc mogę sobie odblokować to z tego wodospadu. Sia. Dobra. Ja to zbierałem naprawdę dość długo. Tutaj ktoś bije. Okej. 4B. A, bo jest ten duży, drugi huge. No będę zbierać, no. Otworzę sobie kilka. Czekaj tylko. Muszę se... O, ładna to jest animacja. Muszę wywalić. Tak. Legendarki i epiki. Ja myślałem, że to będzie bez tego. Opa. Dobra, tylko sobie dam na sekundę, totalnie sekundkę. Na 15 czy 20 minut. <coughs> Neser. Laka. To mi i tak starczy na chwilę. Dobra. Wow. Okej. No i teraz będzie mi się dropiło, więc ja was żegnam. Tylko chciałem pokazać, żebym to mógł sobie odblokować. Pewnie to, bo teraz jak to nagrywam, jest 8:50, 45 dokładnie. I ja mam na 10:40 do szkoły, więc pewnie tego wam nie wrzucę teraz rano, tylko za jakieś, nie wiem, kilka godzin, no jakieś 15 albo 16. Ja będę cały czas dropić. Nara!